Proszę Państwa, teraz będzie film o dwóch takich, co wyrzucają wersalkę. Całkiem dobrą jeszcze, no po małym przebiegu, trzydziestoletnia co prawda ta wersalka, ale mogłaby jeszcze służyć parę lat.
Ty? Ale żeby okna nie rozbić, kurwa.
Parę lat mogłaby jeszcze służyć, no i, i zobaczymy.
Chodź, nie, rozkręcimy ją.
Nie rozkręcą jednak,
Bo no bo przecież jak odbije i okno wypierdzieli,
pierdzieli okno.
musieliby my bardzo szybko, a nie, na auto, nie.
Nenu na.
Nie.
Ja, ja opowiadał od razu, żeby się kieszką rozbić.
Cofasz minut? Dasz radę?
Bo się wam zaklinowało teraz. Dobro, a ziobro. Państwa o dwóch takich.
Ja to tak lecisz i pełna pytna tam.
Proszę Państwa, ponownie o dwóch takich, co porządną trzydziestoletnią wersalkę wyrzucają.
No. Powiedziałem. Powiedziałem.
Mm, mm.
Kurwa, my to źle. No i to jest właśnie efekt.